Dokładnie! Dokładnie! Była, była, była moim ideałem! Naprawdę! Dokładnie była ziomuś! Ale potem... Nie pijemy zwykłej wody, to woda opocznianka!
To musi być opocznianka.
Miłego spożycia, tak. Bez opocznianki to nie, to nie to woda, to nie to samo.
Dokładnie. Lokowanie produktów, kochani.
Dobra pizza.
No właśnie. Dobra pizza.
Dobra.
Dobra.
Za robotę można.
Jaki jest najbardziej przeziębiony kraj świata? Katar.
Nabiera treści wtedy chętnie słucha człowiek morskich opowieści.
Patrzcie, kto przyjechał. Zocha Kowalczyk, o której miałaś mieć spotkanie?
Okej, okej, dziewiętnasta.
Jest godzina dziewiętnasta dwadzieścia osiem.
osiemnasta!
No dobra,
osiemnasta! osiemnasta miała być.
Jest Zocha, jest Zocha. Woo!
Dobra.
Woo! Kto by się spodziewał?
Policja! Policja! Na miejscu trzecim!
O, a tak się obija promocja, proszę bardzo. Adam, będzie pogoda?
No, a akurat moja norweska.
Będzie, musi być. Nie ma innej opcji.
Boże, doigrał się, doigrał się.
Beton się kręci.
Dzień dobry, beton się kręci, beton się kręci.
Tak.
Czas do udziału w grze wiejskiej, która rozpocznie się o godzinie piętnastej.
A gdzie są skargi zażalenia?
Nie ma czegoś takiego.
Skargi zażalenia.
Wow.
Ja mam lepsze.
Nie mam lepsze.
Tu już nie ma.
Na starą skrzynkę do starego lista w nim ktoś pisze tak. Po latach drużyna pakuje się i rusza znów na szlak. Sprawdzimy, czy woda jest w jeziorach, czy drzewa są do gwiazd. Napisz piosenkę na siedem głosów, czekamy, czuwaj pa. Ręka w rękę, raj, czternaście butów ma, a na plecach znów dwustukilowy skarb. Siedem głosów, wiatr porywa dalej w świat, siedem serc i uśmiechów ma. Ręka w rękę, raj, czternaście butów ma, a na plecach znów dwustukilowy skarb. Siedem głosów, wiatr porywa dalej w świat, siedem serc i uśmiechów ma. Deska do deski to już deski dwie, a te dwie deski wykorzysta się. Zwiążę te deski, moje deski dwie, związane deski to już łajba fest. I deska do deski to już deski. Noc, jaśnieje mrok, nadchodzi dzień. A teraz weźmy się za ręce, utworzymy wielki krąg. Obejmiemy w swych ramionach cały świat. Nic nie będzie już za trudne, nie za krótkie, nie za długie i niczego nie zabraknie więcej nam.